Po niedzielnych i wciąż wstępnych wynikach głosowania w Polsce, w T V P zaczęła panować gorączkowa atmosfera. Nie jest to zaskakujące, biorąc pod uwagę, że przez wiele lat Danuta Holecka, Michał Adamczyk czy Magdalena Ogórek prezentowali w telewizji publicznej jedyną słuszną, według nich, prawdę. Sytuacja może się diametralnie zmienić, gdy dojdzie do zmiany władzy. W związku z tym pojawiają się pytania dotyczące przyszłości gwiazd T V P. Według Aleksandry Kwaśniewskiej, niektórzy z nich mogą już nie otrzymać możliwości występowania w poważnych mediach. Magdalena Ogórek postanowiła nie czekać na odpowiedni moment i już spakowała walizki, wylatując do Rzymu. Co tam będzie robić? Na swoim koncie na Instagramie napisała: Dzień dobry kochani, pozdrawiam was serdecznie w ten słoneczny piękny dzień i chciałam się z wami podzielić moją radością, szczególnie z moimi czytelnikami. W przyszłym tygodniu wylatuję do Rzymu, ponieważ pół roku temu dostałam zgodę na badania w specjalnej sekcji archiwum, na której szczególnie mi zależało. Okazuje się, że Ogórek od dawna planowała ten wyjazd, a jeśli warunki będą sprzyjające, może to być dla niej inspiracją do napisania kolejnej książki. Kilka materiałów oglądałam trzy lata temu, ale badania w archiwach są bardzo specyficzne. Wyznaczone są dziennie dwie lub trzy godziny, to jest bardzo mało czasu, żeby tam wszystko zobaczyć, co jest badaczowi potrzebne. W przyszłym tygodniu mam odrobinę więcej przeznaczonego czasu i możliwości, także bardzo się cieszę, bo ja wiem, co mogę tam znaleźć. Trzymajcie za mnie kciuki. Jak poszukam dobrze, to będzie trzecia książka, mówiła Ogórek w nagraniu na Instagramie. Przeczytalibyście jej książkę. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.